Witajcie dziś z gór, że tak powiem, z górskiego pola testowego. Bohaterem będzie dzisiaj O R X tego filmu. Natomiast cele, jakie tutaj są, to tak, pod czerwonym tutaj kapslem. Jeden krajcar z roku tysiąc osiemsetnego, Austria. Kolejny cel to, to dziesięć krajcarów srebrnych z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego, Austro-Węgry. Mała srebrna monetka i w tym miejscu sygnecik srebrny dziewiętnastowieczny. Trzy cele. Nie podam specjalnie w sumie głębokości, bo to ona nie jest tutaj jakby tematem tego całego filmu, ale tematem będzie reaktywność. Chcę Wam pokazać, jak ta reaktywność działa w moich terenach i coś tam powiedzieć o niej. <clears throat> Co do wykrywacza. <clears throat> Program CoinDeep, reaktywność jeden, dyskryminację zmniejszę do sześciu, czułość dziewięćdziesiąt. Generalnie tak, <clears throat> jeśli chodzi o Deusa i Oryxa, od dziesięciu lat jestem wyznawcą, <clears throat> przepraszam, jestem wyznawcą ustawiania Deusa stabilnie, bo dzięki tej stabilności możemy usłyszeć te głębokie cele i myślę, że wykrywacz wtedy jest lepszym wykrywaczem niż maksymalizowanie. Więc ja nie maksymalizuję tego wykrywacza, używam raczej stabilnych ustawień, ale mimo wszystko możemy, możemy do tych dziewięćdziesięciu dwóch, myślę, dobić, że tak powiem. <laughs> Więc tak, mamy reaktywność jeden. W sumie jakby nie patrzeć, jest to test głębokościowy, więc ta reaktywność powinna nam dać największą głębokość, ta reaktywność jeden. Więc tu mamy pierwszy cel, on jest poza konkursem, że tak powiem. Podchodzimy do, do celu numer jeden, czyli do krajcara. Słyszeliście jedno pyknięcie. Powoli. Z podejścia. Cisza. dziesięć krajcarów srebrnych. Powoli. Mamy to, prawda? Identyfikacji oczywiście nie ma. A z podejścia przy normalnym ruchu cewką jest. Ostatni cel to obrączka srebrna. Powoli.
Jest. Normalnie. Jedno pęknięcie było. Nie ma. Dobra, e, nie przedłużajmy. Spróbujmy reaktywności wyższej. Może dwa. Spróbuję. O. Z podejścia. Pierwszy cel. Cisza. Znaczy, e, cisza. E, raz za czasu, raczej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czasami da sygnał, czasami nie da sygnał. Jeszcze raz wrócę. Jest sygnał. Jest. Jest. Sami sobie ocencie. E, dziesięć krajcarów. E, sygnał jest jednostronny. Przy zwolnieniu cewki, cewki mamy to, prawda? Ostatni cel to obrączka. Nie ma. Jeszcze raz podejścia. Chyba nikt mi nie zarzuci braku staranności. O, coś tam mamy, prawda? Przy zwolnieniu maksymalnym jest, prawda? E, idziemy dalej. Reaktywność. Numer dwa i pół. Pierwszy krajcarek, miedziana monetka. Co wy na to? Z podejścia jeszcze raz. Normalny ruch cewką. Z podejścia. Normalny ruch cewką. Zwolnienie. Ten sygnał stał się taki bardziej dystyngowany, prawda? Taki, taki bardziej szlachetny. Nie ma takiego walnięcia, a jest takie, takie troszeczkę bardziej cichy jest, ale taki subtelny, fajny sygnał. Fajny, lubię takie. <laughs> Dobra, no i teraz obrączka. Co wy powiecie na to? Co wy powiecie na dwa i pół? Jeszcze tak troszeczkę po macoszemu potraktowałem ten cel pierwszy, więc spróbuję go jeszcze tutaj pogłębić, że tak powiem, z podejścia.
Powoli. Ok. Został nam, została nam reaktywność numer trzy. Fajnie, nie? Powoli. Szybciej. Tu myślę, że jest fajnie. Powoli. Szybko. Bardzo szybko. Co wy na to? <laughs> Test głębokościowy. Dobra. A gdzie jest ten, ten pierścionek? Jeszcze raz. Co wy na to? No, no to jak już to tak kombinujemy, no to wracamy na jeden. Reaktywność numer jeden. Co wy na to? Najgłębsze ustawienie Deusa. Szybko, powoli. Ok. Przy powolnym ruchu jest fajnie, nie? Jest mocny sygnał. No to jeszcze raz. Powrót na reaktywność numer trzy. Powoli. No. To teraz mam do Was takie pytanie. Jaką reaktywność wybralibyście do poszukiwań tutaj? Te cele są, to znaczy tak, pierwsza sprawa, to miejsce jest zmineralizowane w taki sposób, który chyba raczej nie spotkacie. Musicie mieć dużo szczęścia, żeby spotkać. To dokładnie na wyświetlaczu G dwa, Tekneticsa G dwa czy Fischera F dziewiętnaście to są trzy kreski mineralizacji tlenków żelaza. To jest mineralizacja typu, typu podbijającego I D celów. Dlatego te wszystkie cele tutaj zawsze były identyfikowane wysoko, czyli w, powiedzmy w, tam w granicach osiemdziesięciu.
Więc miejsce jest trudne. Jednak w świecie wykrywaczy, ja to zawsze powtarzam, kartę rozdaje grunt, więc trzeba tymi kartami grać. Jeśli posiadamy wykrywacz, który ma możliwość ustawienia filtrów czy reaktywności, to musimy się nad tym problemem pochylić. Nie ma innego, innego, innej możliwości niż dopasowanie tych filtrów do miejsca, którego szukamy. Ja się wiele razy zastanawiałem, od dawna się zastanawiam nad w ogóle nad tymi filtrami i nad tym właśnie ustawieniem. Myślę, że jest to duży problem dla użytkowników, bo tak w sumie to ciężko ustawić i dopasować reaktywność do pola. Powiedzmy tak, jesteście właścicielami Deusa albo Orixa, albo Altera, albo Altrexa i zapraszam Was na tą łąkę, znam właściciela, wszystko obgadane, możemy zbierać złom, nie? Więc przychodzicie i co? Jaką reaktywność albo jakie filtry ustawicie tutaj, nie mając dostępu do pola testowego? Więc to jest pytanie do Was, do właśnie użytkowników, które mnie także nurtuje. W jaki sposób dopasujecie ten wykrywacz? Jeśli przyjdziecie do mnie z środkowej czy północnej Polski, gdzie macie bardzo lekkie gleby, jesteście nauczeni prawdopodobnie prowadzenia poszukiwań na reaktywności dwa w Deusie może, czy tak w Orixie, prawda? Na troszeczkę niższej, bo chcecie głębokości, tym bardziej, że jest to łąka i te cele są dosyć głęboko, prawda? To nie jest pole orne, gdzie jest płytko, nie jest miejsce zaśmiecone żelazem, więc nie potrzebujecie separacji, bo po prostu kopiecie w sumie całe, wszystkie cele. Jest to, jest to miejsce, gdzie też także te cele kolorowe są oddalone jakieś od siebie i polega na ich wyłapywaniu, tak jak takie łąkowe poszukiwania. Więc w jaki sposób, powiedzcie mi, jesteście w stanie dopasować to? Prawdopodobnie użyjecie jakiś, jakiś, prawda, nastaw, nastaw, które są no po prostu fabryczne, nie? No takie jakieś nastawy i próbujecie tak szukać, ale czy w tym wypadku wyciągniecie z wykrywacza, wykrywacza wszystko? Ja Wam pokazałem tutaj w tym teście, jak to wygląda. Pokazywałem, pokazywałem Wam ustawienia reaktywności i szybkości machania. Oczywiście, że jeśli, jeśli chcecie głęboko szukać, to możecie bardzo wolno przemachać, machać ceweczką, Powoli się poruszać i, i łowić te sygnały, prawda? Na tej niskiej reaktywności jeden. Ale po co, jeśli możecie ustawić trzy i osiągniecie w sumie to samo? Ten sygnał dodatkowo dla mnie jest o wiele przyjemniejszy. Identyfikacji i tak nie otrzymacie. W słuchawkach będzie fenomenalne audio, będziecie to po prostu słyszeć, więc po co mam reaktywność jeden? Będzie ona, czy teraz tak, czy jeśli ustawicie tą reaktywność jeden i będziecie się powoli poruszać, osiągniecie lepszą wydajność od osoby, która będzie miała reaktywność trzy? No nie, nie będziecie mieli, jestem tego tysiąc procent pewien. Nie osiągniecie więcej, bo wykrywacz ma swój kres, ma, ma swój kres zasięgu, prawda? Więc tylko po drodze będzie słychać to lepiej albo gorzej, prawda? Ale każdy wykrywacz ma tam jakiś swój zakres głębokości. Więc wracając do tematu ustawień reaktywności. W jaki sposób dobrać reaktywność do pola? No wiadomo, no trzeba po prostu chyba sobie zrobić pole testowe i testować. Testować, ale czyli testować, uczyć się po prostu. Pole testowe służy do, do ustawienia wykrywacza, a do nauki tego wykrywacza. Jeśli tego nie zrobicie, nie osiągniecie pełni możliwości tego waszego sprzętu. Będzie wam się wydawało, że po przeczytaniu instrukcji wiecie wszystko, ale to nieprawda. Bo są miejsca i są grunty, gdzie, gdzie po prostu nie możecie, że, że ustawienia z niską reaktywnością nie, nie dadzą dobrych wyników. Dadzą z wyższą. Mimo że to miejsce nie jest zaśmiecone, taki jest stereotyp się przyjął, że wysoka reaktywność to w miejscach zaśmieconych. To nieprawda. Tą wysoką reaktywność można stosować i trzeba stosować w miejscach również trudnych, gdzie warunki glebowe są trudne. I to daje efekty. No, no to się trochę tutaj nagadałem, osiemnaście minut minęło, no cóż wam więcej powiedzieć. Aha, no tak, no O R X. Powiem tak, raczej O R X nie jest moją własnością, jest od Sławka El Nino, któremu bardzo dziękuję za ten wykrywacz. Został wypożyczony, w sumie nie do testów, ale chciałem sobie wyrobić zdanie. Strasznie fajna rzecz wyrobienie sobie zdania o wykrywaczu, nie płacąc pieniędzy, nie? <laughs> No, fajna rzecz, prawda? Myślę, że kupowanie wykrywacza powinno wyglądać właśnie w ten sposób, że wykrywacz macie na miesiąc pożyczony i decydujecie tak czy nie, prawda? To jest chyba najlepszy sposób kupowania wykrywacza. Ja naprawdę wysoką ocenę temu O R X-owi daję. To jest fajny wykrywacz, po prostu. No, brakuje tego A D, prawda, i tej pewności, że tam jest kolor pod tą cewką, ale i tryby gold, prawda, i ten tryb deep, fajnie tutaj to wszystko działa, ceweczka, no kurde, no ergonomia, bardzo, bardzo fajny wykrywacz. Więc jeszcze raz podziękowania dla Sławka El Nino za możliwość zabawy z tym wykrywaczem i tej nauki.
Na pewno wiedza nie poszła w las. Pewnie coś takiego chyba będę kupił, <laughs> kupię sobie, bo akurat będą Deusy spadały cenowo, czy Oryxy, to jednak chyba sobie kupię znowu. I, bo Oryxa nie miałem, Deusa miałem trzy w sumie. No, więc tego, ale powiem wam tak, że jeśli chodzi o Deusa i Oryxa, to się nic nie zmieniło od dziesięciu lat. Ja miałem, sprawdziłem ostatnio dziesięć lat temu pierwszego Deusa, no to, to się nic nie zmieniło. Naprawdę. Myślę, że największym, największą zmianą w Deusie to jest ta biała cewka. To jest, to chyba myślę, że to zmienia wykrywacz diametralnie i to jest fajny, fajna rzecz, prawda? Ale tak poza tym on pozostał taki sam, nawet ten system ustawień, prawda, czyli tych moich ustawień, żeby nie, nie żyłować tego Deusa, Deusa, żeby był stabilny, działa tak samo, więc te zmiany nie są programowo, bo ja pierwszego Deusa miałem na wersji dwa zero, później miałem trzy jeden chyba, później trzy dwa, chyba tak to wyglądało. To się teraz nie zmieniło do tych najnowszych wersji, jest podobnie, więc myślę, że, że różnic wielkich nie ma. No. Więc myślę tyle na temat reaktywności. Do usłyszenia, do zobaczenia.